Przewidywanie przyszłości podobno jest rzeczą trudną, a są tacy, którzy twierdzą, że przewidzą nie tylko to, co się wydarzy za tydzień czy za miesiąc, ale za 20 lat. Czy da się przewidywać na tak długo i zarabiać? O tym w dzisiejszym programie Inwestycyjny Ring. Paweł Cymcyk, zapraszam serdecznie. Moim gościem w programie poświęconym funduszom cyklu życia będzie Radosław Sosna, zarządzający funduszami NN Investment Partners TFI. Cześć Radku.
Cześć Pawle.
Radku, fundusze cyklu życia to coś, co teoretycznie kupujesz raz, zapominasz i do końca życia masz spokój. No to czy rzeczywiście tak jest? Jak ty rozumiesz fundusze cyklu życia?
Zgadza się. Ja bym nazwał fundusze cyklu życia czymś więcej niż fundusz. To jest rozwiązanie inwestycyjne. Bo jak sam wspominałeś, wybieramy pewną datę zakończenia inwestycji, wskazaną przez datę docelową w nazwie funduszu na przykład, i wtedy otrzymujemy takiego inwestycyjnego autopilota. Na początku inwestycja jest bardziej agresywna, czyli alokacja portfela jest większa w akcjach, w bardziej dochodowych, ale też bardziej ryzykownych obligacjach. Natomiast z czasem ta alokacja w bardziej ryzykownych aktywach, ona spada, dekumuluje się ryzyko, zwiększa się udział obligacji skarbowych, funduszy gotówkowych, więc to bezpieczeństwo portfela wzrasta wraz z zbliżaniem się do Twojej daty docelowej. I takie podejście intuicyjnie ma sens, bo na początku, jak inwestujesz bardziej agresywnie, masz dłuższy horyzont inwestycyjny, więc Twoja zdolność do ryzyka jest wyższa, a także masz dużo mniejsze środki na początku swojej inwestycji, więc możesz nimi bardziej ryzykować. Czym jesteś bliżej daty zakończenia inwestycji, chcesz, żeby Twoje środki pracowały coraz bezpieczniej.
No i teraz taką wersją funduszu cyklu życia jest m.in. cały parasol NN Perspektywa, gdzie jest od 2020 do 2045, do 2045 roku. No to proste pytanie. Jesteś w stanie się skomitować, zdeklarować, co się wydarzy na rynkach w ciągu następnego tygodnia?
Nie, nie jestem.
A za miesiąc?
Nie. A ty?
No to za 20 lat pewnie będzie trudno i ja nie twierdzę, że jestem w stanie komuś zarządzać pieniędzmi na 20 lat do przodu. No to czy rzeczywiście te 20 lat i przewidywanie na przyszłość ma sens?
No, tutaj trochę za dużo wychodzisz z mówieniem o przyszłości, w sensie, że za 20 lat coś się wydarzy, bo zarządzanie według cyklu życia polega na pewnej filozofii i założeniach. To nie jest tak, że ja wiem, nikt nie wie, co się stanie za tydzień, za miesiąc czy za 20 lat, natomiast jest pewna filozofia inwestycyjna, która jest rozsądna, odpowiedzialna i takim jednym z podejść może być inwestowanie zgodne z cyklem życia. Więc tutaj ponownie wrócę do tego autopilota inwestycyjnego, czyli ta zmiana alokacji z bardziej agresywnej na coraz bardziej rosnące bezpieczeństwo. Więc Tutaj założeniem podstawowym jest rozsądek, odpowiedzialność, nie maksymalizacja zysków za wszelką cenę. I tutaj jeszcze bym nawiązał do finansów behawioralnych, które na pewno są Ci bardzo dobrze znane. Ludzie w przeważającej większości bardziej boją się strat niż wolą dodatkowe zyski. Więc to podejście, że wraz ze zbliżaniem się do daty docelowej dekumulujesz ryzyko, zwiększasz bezpieczeństwo inwestycji, jest rozsądne. Podam Ci przykład. W 2008 roku osoby, które oszczędzały na emeryturę przez 30-40 lat w Stanach, gdzie system jest bardzo rozwinięty, nacięły się na największy kryzys od prawie stulecia, Lehman Brothers, o którym też ostatnio było głośno z okazji 10. rocznicy, i stracili 40-50%.
No i stracili mnóstwo pieniędzy.
Przy podejściu cyklu życia, gdzie ta alokacja już przed zakończeniem Twojej inwestycji jest niska, w tych ryzykownych inwestycjach nie stracisz 40 czy 50% dorobku kilkudziesięciu lat oszczędzania. I właśnie o ten rozsądek i bezpieczeństwo tu chodzi.
No przynajmniej na koniec. Tylko teraz zobacz, jak mówisz o odpowiedzialności, to teraz w tej chwili wiemy, że rynki wschodzące, obligacje korporacyjne, jakieś kryptowaluty są dostępnymi narzędziami do inwestowania. No przecież nie wiesz, co za 20 lat będzie tą modą albo co będzie dostępne. Tak jak 30 lat temu nikt nie przewidywałby tych inwestycji, no to z tego nie skorzystamy.
Nie wiem. Słuszne pytanie, natomiast to nie jest tak, że ta strategia jest wykuta w kamieniu na stałe. Ten inwestycyjny autopilot polegający na dekumulacji ryzyka, wzroście bezpieczeństwa inwestycji z czasem, to jest tylko pewien azymut dla mnie do zarządzania. Natomiast wraz z ewolucją rynków, tego co się dzieje, ta strategia będzie się zmieniać. Obecnie wyróżniamy 5 klas aktywów w portfelu. Mamy polskie akcje, zagraniczne akcje, polskie obligacje, zagraniczne obligacje i najbezpieczniejsze fundusze gotówkowe i pieniężne. Być może za rok czy za 2 lata pojawi się kolejna klasa aktywów albo któraś się zmieni, dokładnie.
Czyli będą zmiany.
Dodatkowo to też nie jest tak, że w danej kategorii klas aktywów zawsze inwestujemy w to samo. Jeżeli pojawi się nowa klasa aktywów, nowe ciekawe możliwości, w ramach klasy aktywów też będą zmiany, nadejdą zmiany.
No a ten miks jest jawny, to wiadomo, w co inwestujemy, ty jak zarządzasz, to mówisz, w co inwestujesz.
Miks jest na tyle jawny, na ile pozwala prawo, czyli w sprawozdaniach finansowych co pół roku możesz skontrolować, co znajduje się w portfelach, natomiast też w międzyczasie ten portfel się zmienia. I chciałbym...
No ale ta ścieżka jest jawna, którą podąża ten azymut tak naprawdę, który określiłeś na początku.
Ścieżka jest w tym swoim ogóle, czy ten azymut jest jawna jako taka modelowa ścieżka alokacji, natomiast od niej też mogę w pewnym zakresie odejść. Jeszcze a propos tych zmian chciałbym dodać, że mamy centralę w Holandii globalną inwestycyjną i bardzo mocno obserwujemy, co się dzieje w trendach światowych przede wszystkim, bo to później z pewnym opóźnieniem zazwyczaj przychodzi do Polski. Dodatkowo centrala uruchamia nowe typy strategii, czy to klasy aktywów, czy nowe podejścia inwestycyjne. I takie podejścia też często znajdują się w portfelach NN Perspektywa, zanim jeszcze się w ogóle pojawią dla polskiego inwestora.
No to jeżeli jest sytuacja, w której jawna jest ta ścieżka, wiem, co tam w środku może być i mam ten plan przygotowany, to gdzie jest wartość po twojej stronie? Przecież każdy mógłby sobie w ten sposób pozarządzać.
Teoretycznie tak. Każdy mógłby zbudować portfel, natomiast mało kto zbuduje taki portfel inwestycyjny, który jest zdywersyfikowany na klasy aktywów i regiony. Dodatkowo z czasem dekumuluje to ryzyko, buduje coraz bardziej większe bezpieczeństwo w każdym z portfeli Perspektywa. To wymaga niesamowitej samodyscypliny, więc to też jest coś, co nie każdy będzie pilnować. Dodatkowo, jak mówiłem, obserwujemy trendy, więc jeżeli coś nowego się pojawia w przypadku jakichś strategii inwestycyjnych, one są dodawane do portfeli. W ramach też każdej z tych pięciu klas aktywów zarządzamy aktywnie. Czyli to nie jest tak, że zobaczysz, że miałem dużo spółek amerykańskich, dajmy na to na zakończenie poprzedniego roku i to nie oznacza, że one dalej będą w takim stopniu w tym portfelu zainwestowane. Na przykład mogę mieć lepsze zdanie, czy koledzy z centrali globalnej, którzy też podpowiadają, gdzie inwestować na świecie, będą mieć zdanie, że na przykład teraz wolimy spółki z Japonii, więc wtedy tych więcej spółek japońskich, więc mamy też aktywne zarządzanie w to wplecione.
Momencik, jeżeli mówisz o tym zarządzaniu, to tak, mamy fundusze, które inwestują w fundusze. Te fundusze pod spodem są zarządzane aktywnie. No to jeszcze po drodze jest centrala, która też musi swoje zarobić. No brzmi drogo, to w takim wypadku gdzie są koszty i czemu tak dużo?
Koszty są po pierwsze wszystkie upublicznione w dokumencie KID. Po drugie wcale nie jest to tak drogie, jak mógłbyś myśleć. I nawiązując jeszcze do zalet, fundusze Perspektywa jakbyś chciał sam zbudować, a i tak ich nie zbudujesz w pełni, bo niektórych strategii po prostu nie jesteś w stanie zreplikować jako inwestor indywidualny, bo nie jesteś w stanie ich nabyć, to wtedy jak zbudujesz sam portfel, to taki zrób to sam wyjdzie drożej niż zainwestowanie w NN Perspektywa. I tak dla przykładu w takiej podstawowej kategorii te koszty dla bardziej bezpiecznych perspektyw to jest 1,5, dla tej najbardziej agresywnej 2045, która jest bardziej agresywna niż fundusze zrównoważone, jest to 2,40. Natomiast w takich na przykład kategoriach K, które są oferowane w ramach IKE+ czy IKZE+, w programach emerytalnych, to tamte koszty wynoszą, porównywalna perspektywa dla stabilnego wzrostu to jest 1,4, ta najbardziej agresywna, bardziej niż fundusz zrównoważony, to jest 1,9, czyli to jest od punkta do 1,5 punktu procentowego taniej niż średnia rynkowa dla podobnych funduszy w Polsce.
No to mówisz, że kontrola ryzyka, że niskie koszty, a patrzymy na wynik za ostatnie 5 lat i ING perspektywa, NN perspektywa 2020 12,8% na plusie. Perspektywa 2045 14,8%. No to jak to więcej ryzyko za 2 punkty procentowe na 5 lat, to to się zupełnie nie spina.
Nie, no spina się, tylko musisz pamiętać o tym, że ostatnie 5 lat było dość specyficznym okresem, szczególnie dla polskich obligacji skarbowych. I ostatnie 5 lat i ostatnia dekada to był wyjątkowy okres, który pewnie będzie nie do powtórzenia. Więc to spłaszczenie wyników pomiędzy perspektywami to jest efekt tego, że fundusze obligacyjne, zwłaszcza na przykład NN Obligacji, który jest bardzo ważnym składnikiem części tej obligacji polskiej portfela, zachowywały się dużo lepiej niż między innymi polskie akcje. Więc akurat w takim okresie faktycznie to spłaszczenie przez fundusze obligacji jest, natomiast ono moim zdaniem jest nie do powtórzenia w kolejnych okresach. Też mówisz o samym wyniku, natomiast drugim aspektem bardzo ważnym inwestycyjnym jest ryzyko inwestycyjne. I tutaj dzięki tej dywersyfikacji aktywności, szukania różnych trendów na świecie, ta perspektywa, która jest najbardziej agresywna, 2045, ona ma poziom ryzyka taki zrealizowany na poziomie funduszu stabilnego wzrostu polskiego, podczas gdy ma ponad 20 punktów procentowych więcej w akcjach i ma też więcej obligacji bardziej ryzykownych globalnych, więc ta dywersyfikacja działa dzięki zmniejszeniu zmienności i też maksymalnego obsunięcia kapitału.
Jeszcze jedna rzecz mnie interesuje, no skoro jak funduszom czasem nie idzie, to standardowym mykiem jest to, że taki fundusz zmienia się potem na inny fundusz. No my tu się w funduszu takim cyklu życia dogadujemy na jakieś 20-30 lat. No to tak na dobrą sprawę jaką mam gwarancję, że tak za 5 lat się nie okaże, że to, co było kup i zapomnij, jest czymś zupełnie innym, co często się zdarza na rynku.
Bardzo wątpię w taką sytuację. Twardej gwarancji nie mogę dać, natomiast chcę wspomnieć o paru kwestiach. Strategią NN Investment Partners TFI jest bycie liderem na rynku emerytalnym. Mamy bardzo mocno IKE+, IKZE+ dla klientów indywidualnych. Jesteśmy także liderami na rynku pracowniczych programów emerytalnych. Jesteśmy w trakcie rejestracji kilkudziesięciu nowych PPE. W ramach PPE czy IKE/IKZE bardzo częstym wyborem wśród klientów są właśnie fundusze NN Perspektywa, bo one zdejmują z barków całe ryzyko inwestycyjne i konieczność kontrolowania, pilnowania, doedukowania się w zakresie inwestycji. Więc to jest jedna rzecz.
Jak to mi ma poprawić sytuację, kiedy ja się zastanawiam, czy on się potem nie zmieni?
To jest jeden argument. Drugim argumentem, o którym chciałem wspomnieć, jest to, że już kilkadziesiąt tysięcy osób zainwestowało w NN Perspektywa i ta liczba klientów, uczestników funduszy rośnie. I dodatkowo uruchamiamy bardzo niebawem NN Perspektywa 2050 i 2055, więc to też pokazuje, że firma wierzy w produkt i rozwijamy tą ofertę produktową w zakresie funduszy cyklu życia dla rynku i dla naszych klientów.
Wtedy już będziesz musiał 40 lat do przodu przewidywać, nie tylko 20. No powiedziałeś kilkadziesiąt tysięcy klientów, no to a ty swoich środków ile masz w perspektywie?
Moja żona ma 100% środków w swoim IKZE Plus zainwestowaną w NN Perspektywa 2045, więc muszę się bardzo starać.
Jeżeli przekonało Państwa to, czy rzeczywiście warto inwestować w funduszami cyklu życia i powierzyć swoje pieniądze Radosławowi Sosna, wiecie to już co zrobić. Paweł Cymcyk, Radosław Sosna, dziękuję bardzo.
Dziękuję.